Także na samym wstępie chcę tylko prosić o zostawienie łapki w górę oraz subskrypcji, bo mnie to bardzo motywuje i koniecznie kliknijcie dzwonek, aby być na bieżąco z moimi materiałami.
Rzadko.
A komu to potrzebne?
A komu to potrzebne?
A dlaczego?
Właśnie. Dlaczego?
Siemanko, jestem W D J, to jest kolejny materiał na moim kanale, a dzisiaj po raz kolejny se seria od zera do kie-, gdzie no właśnie... Siemanko, ja jestem W D J, to jest kolejny materiał na moim kanale, a dzisiaj seria od zera do, zobaczymy, do czego uda nam się dojść na tym koncie, ponieważ to się zbliżają, trzeba się przygotować, no i zdobyć ostatnie tokeny Icon Swaps. Mam nadzieję, że uda mi się to w nadchodzącym meczu, w którym to zagramy sobie, zaraz wam pokażę, jakim składzikiem. Nie jest to może składzik wybitny. W ostatnim odcinku z tej serii niestety jeden meczek przegrałem, no ale no to jest wliczone w koszta grania takimi składami, tak jak widzicie. Laurent Blanc, Vaclik, Murillo, Florenzi oraz Olazo w obronie. Jeżeli chodzi o pomoc, Junior Fernando Muniain, Salibur na ataku, Wulej oraz Iñaki Williams. Jeżeli chodzi o zmiany, no to jest oczywiście Torsby, który wejdzie na środkową pomoc, jest to oczywiście jeszcze Bakambu oraz Rafał oraz Sane oraz Teixeira, którzy myślę, że będą mogli we-, wspomóc nasz zespół. Zobaczcie jeszcze tylko, kogo mamy tutaj na, na zmianę ewentualnie, żeby wprowadzić. Jest Di Maria, ale go na razie nie chcę wykorzystywać. Wiecie co? Chętnie bym zagrał tym Maradoną w wersji Optimus, to by była fajna opcja. Tylko że to on jest na siedem meczów tylko wypożyczony. Hmm. Chyba zostawię to sobie na jakiś inny odcinek. Jeżeli chodzi o innych zawodników w moim klubie, jest ich dosyć sporo, tylko że w większości są oni niesprzedawalni, więc i tak nie mogę niestety wyciągnąć pieniążków z ich sprzedaży. Ale myślę, że to nie jest jakiś duży problem, ponieważ mam nadzieję, że uda się, e, niedługo zarobić na Team of the Season, ponieważ te karty naprawdę myślę, że rozwalą system w tym roku, także myślę, że co? E, lecimy z meczykiem w Division Rival, zobaczymy, e, co ma nasz przeciwnik. Zobaczymy, sześćdziesiąt pingu, więc nie najgorzej, myślę, że to jest takie standardowe opóźnienie. Oj, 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 oj. Oj, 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 moi drodzy, to będzie bardzo ciekawy sprawdzian. Eee, Jaszyn, Ferdinand, Campbell, urodzinowy Cancelo, Aleksandro z S B C, Cristiano Ronaldo, Lucas Moura, Sissoko, Del Piero. Cię-, nawet mm, ciężko mi jest wyobrazić, jaką on formacją będzie grał w samym meczu, ale zobaczymy. Mam nadzieję, że uda się wygrać. Będzie to bardzo, bardzo ciężkie spotkanie. Już widzę po samym składzie przeciwnika, że raczej ogarnia, ponieważ ma zdecydowanie lepszy skład niż ja. Ale my nie będziemy składali brani, broni. My tutaj będziemy walczyli o najwyższe cele. Wiecie co? Dam szansę. Dobra, niech wejdzie Sane. <laughs> Jednak dam szansę dla Sane i tak się zastanawiam, Wulej. W sumie na ataku niech zagra Bakambu i to będą zmiany, które mam nadzieję, że przyniosą mi zwycięstwo. Wprowadzany ma dużo sił, bo on dużo meczów odpoczywał na ławce, zbierał się na to spotkanie, bo on wie, że to nie będzie najłatwiejszy mecz w-, w-, na pewno. Ale jak widać strata piłki, ale Ro-, Laurent Blanc jest to ostoja w naszej defensywie, najlepszy obrońca, którego mamy w klubie, zdecydowanie, no bo raczej Olaza czy, czy ko-, kogo tam mam nawet na obronie, nie pamiętam, nie mogą się z nim równać, jeżeli chodzi o umiejętności. Jest teraz Williams, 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 utrzymaj się przy tej piłce, ale no niestety Futmas Sissoko to jest niemalże Vieira, więc tutaj ciężko będzie się przedrzeć przez obronę mojego rywala.
Do tego Del Piero, który może się naprawdę nieźle wykręcić w ataku. Już widzę, że nawala tutaj dragbackami, więc no to na pewno będzie... O, ale teraz porobił. Ale dobrze, teraz Waclik, obrona. U, Iñaki. Iñaki pokręcił teraz obrońcą i to będzie spalony Cedrica Bakambu. Ajajajajaj, ale jest jeszcze szansa, ale chyba nie przejmiemy tej piłki. Chociaż? Zane, Muniain, Bakambu. Dobra, teraz rozklepaliśmy trochę przeciwnika. Zobaczmy, ładnie Rafał. Czy na spalonym? Nie było spalonego, ale teraz akcję zmarnowałem. Oj. Oj. Oj, dobrze, Ronaldo nie ma bramki. Naprawdę? Naprawdę? Nie mogłeś strzelić samobuja? Gościu. Ojeju, a jaka, jaka to jest parówa, skoro wyszedł z tego meczu, to mógł dać chociaż zwycięstwo, no niestety. A tak, dostajemy punkty do Division Rivals, no teoretycznie jest to spoko, ponieważ nie rozegraliśmy całego spotkania, dostaliśmy punkty, ale i tak nie bije się tutaj o wyższą rangę. Z tym, że no właśnie, no właśnie, tracimy tutaj kontrakty na tych zawodników, chociaż dla Florenciego mogę przedłużyć kontrakt, bo tutaj jest zawodnik akurat całkiem spoko. Co prawda ma niedużo kondycji, ale myślę, że dam mu kontrakt na jedno spotkanie, ponieważ nie, nie zamierzam rozgrywać nim więcej meczy. Tak się zastanawiam, w sumie dam tylko kondycję dla Iñakiego Williamsa, ponieważ to jest zawodnik, którym rozgrywam jednak większość spotkań. No i mu się przyda ta kondycja po prostu, żeby miał jej dziewięćdziesiąt dziewięć, żeby on po prostu tam latał, żeby po prostu odbierał tą piłkę oraz grał jak najlepiej tylko potrafi. No i zobaczmy, co nasz kolejny przeciwnik posiada w swoim zespole. Uwaga, uwaga, uuu, też ciekawie. Dużo, dużo ikon to na pewno. Skład oceniony na sto osiemdziesiąt dziewięć minusy, no to oczywiście Pau Lopez na bramce oraz Juan Cuadrado na prawej obronie, chociaż Juan, Juan Cuadrado ze stylem gry e, cień, no to też może być bardzo dobry obrońca, ponieważ podbija ten styl gry, podbije mu troszkę obronę oraz tempo, chociaż tempa akurat mu nie potrzeba więcej, bo i tak ma dosyć sporo. Na moich skrzydłowych na pewno będzie to dosyć ciężkie spotkanie. Standardowo schodzi Junior, wchodzi Rafa, schodzi Salibur, wchodzi Sane oraz za Woleja wejdzie sobie Bakambu. Zobaczmy. Fernando. Podanie. Muniain, hell to hell flick, Muniain, Muniain, Muniain ze strzałem na bramkę i czy to niestety nie ma bramki. Ajajajajaj. No on ma tego Pau Lopeza, więc trzeba będzie spróbować to wykorzystać. Jest Laurent Blanc, jeszcze mamy okazję. Uwaga, teraz troszkę pod... A, jednak Piqué, no to on jednak ma dosyć sporą sylwetkę i przeciął to podanie. Długie nogi niestety.
Jest Iñaki na skrzydle, Iñaki. Zobaczymy, co z tego będzie. Junior. Podanie, Muniain. No, on potrafi uderzyć finezyjnie, bo siłowo to różnie może wyjść. Muniain zablokowany teraz przez Awara. Aj, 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 aj. Odsunąłem się bramkarzem niepotrzebnie, niestety bramka na jeden do zera. Raul ze słabszej nogi. Gościu gra na cofniętej linii defensywnej, ciężko jest, jest się tutaj przedrzeć. Ale Bakambu teraz zasadził, Bakambu, ładna brameczka, naprawdę teraz tylko pogratulować dla zawodnika z... Jakiej on jest narodowości, szczerze? Demokratyczna Republika Konga, tak mi się wydaje. Muniain, ale teraz bramka, nie spodziewałem się, że z tej akcji akurat będzie gol. O kurde, ale teraz ładnie pokręcił teraz Muniain. No tutaj widać te ładne, fajne statystyki, jeżeli chodzi o dribbling. Wow, ale to teraz zasadził, naprawdę dumny jestem z tego zawodnika. Rafał, Rafał, Rafał jeszcze pokręcił, uwaga. Co zrobi teraz? Rafał, Rafał, trochę chyba za długo już, chociaż. Rafał, no właśnie. W sumie mógł jeszcze trochę pokręcić, bo jednak ta piłka przy jego nodze była lepsza niż bez niej. U, teraz Sane na skrzydle już wdarł się w pole karne, Sane. Sane. Podanie Fernando. Jeszcze Rafa. Bakambu. No ale właśnie, teraz jednak... Jednak Cuadrado to jest dobry obrońca. Koniec pierwszej połowy, zobaczmy jak tam statystyki. Przeważamy, gościu ma tylko dwa strzały celne i dwa w bramkę, więc no kurde. <laughs> Jaką słapy. Jeżeli go wygram. No kurwa.
Po ci jeszcze jeden icon swap.
Chcę zbierać na overman.
A to na moim koncie jednak?
No.
Dobra, idę na skuter.
Robi zmiany, zobaczymy jak to będzie, ale troszkę pocisnął teraz. Już nie mam, ja, niestety ja nie mam zmian do wykorzystania, ponieważ trzy zmiany wykorzystałem i kurde, to może być problem, ponieważ Muniain już ledwo co oddycha. No i przydałoby się jeszcze tą jedną zmianę, żeby wprowadzić Torres Baja na środek pola, żeby on trzymał i spinał mi po prostu w środku pola cały zespół, bo to jest jednak zawodnik bardzo przydatny, jeżeli chodzi o FIFA. No jak widzicie, teraz przeciwnik się obudził, bo nagle zaczął grać i robi się naprawdę bardzo, bardzo ciężko.
Rafał na skrzydle, przy nim Nesta. Nesta to jest jednak dobry obrońca. Kurde, Rafał. Iñaki mamy bramkę, Iñaki Williams. A Iñaki. Ale teraz ładnie to zrobili chłopaki, naprawdę mają potencjał, żeby tutaj grać o większe cele. No i mam nadzieję, że o te cele będziemy grali już niedługo FUT Champions na tym koncie. Strzelić i chyba mamy tego swapa zrobionego, tak mi się przynajmniej wydaje, że to już jest koniec. Nie ma już nic. Chociaż może jeszcze jedna brameczka. Aj. Ho, ho, ho. Bakambu teraz obok bramki niestety, ale akcja jak najbardziej ładna. Koniec tego spotkania, wygrywamy cztery do dwóch, jak najbardziej zasłużone zwycięstwo, cisnęliśmy przeciwnika, chociaż miał on parę okazji i tak naprawdę parę razy mógł nam zagrozić, bo naprawdę przez pewien czas cisnął niemiłosiernie, tak jak możecie zobaczyć, obudził się trochę. No a my na szczęście strzelamy brameczkę, e, właściwie cztery brameczki, on dwie, a więc naprawdę bardzo fajnie. Zobaczmy sobie jeszcze, odbierzmy sobie tego swapa, ponieważ to jest bardzo ważne, żeby go odebrać, żeby nie zapomnieć, ponieważ niedługo sezon się kończy. No i tak naprawdę nie wiem, jeżeli byśmy nie odebrali tego swapa, czy to by nam przepadło, czy co by było z tym swapem, nie mam pojęcia, ale na szczęście wygrywam to spotkanie. Szkoda, że poprzedniego nie udało się wygrać, bo wtedy ten odcinek byłby troszkę krótszy, no i mniej <laughs> montażu oczywiście, ale mam nadzieję, że z tym jakoś się uporam. No i mam nadzieję, że zostawicie łapeczkę w górę. Zobaczmy sobie zadania sezonowe. E, mamy tutaj, tutaj, tak jest, wymiana piłkarzy online, więc zróbmy sobie to, cyk, mamy tego swapa zrobionego i tym samym zobaczmy, ile swapów mamy już w klubie, bo na Marka Overmarsa, którego mój brat chciałby sobie e, wziąć do składu, potrzeba dziesięć kart wymian e, ikon. E, no i tak naprawdę zobaczmy, ile, ile jeszcze tutaj potrzebujemy tych wymian ikon, ponieważ tutaj mamy cyk. No i muszę wam powiedzieć, że jestem bardzo zadowolony z Laurent Blanc, bo to jest zdecydowanie zawodnik godny polecenia, naprawdę skała nie do przejścia. Znaczy nie do przejścia, że pewnie dałoby się go przejść, ale naprawdę bardzo mi się podoba jego karta i na swoim głównym koncie myślę, że w wersji Optimus sobie go zakupię do składu, ponieważ to jest bardzo fajny zawodnik, chociaż nie wiem, czy Optimus Ferdinand nie jest lepszy od niego, ale to już, to jest już temat rzeka. Eee, zobaczmy sobie tylko poziom specjalny, bodajże mamy dwie karty swap. Mamy tylko jedną? Naprawdę mamy tylko jedną kartę Icon Swap? No dobra, więc potrzeba jeszcze nam dziewięć do zdobycia na Marka Overmarsa, także myślę, że co? Na dzisiaj to by było tyle. Do zobaczenia wkrótce i oczywiście piona.
Gotta say goodbye.